Ja myślę, że on po prostu Tuskowi podpadł, bo pokazał, że on sam jeden jest w stanie zrobić więcej niż te wszystkie głupie darmozjady. I to on tworzył historię i to o nim pisaliby w podręcznikach, a będą pisali w podręcznikach prawa karnego. I nawet jeśli, podkreślam, jeśli, bo domniemanie niewinności, coś tam kiedyś gdzieś tam nakradł, to bynajmniej biednym pomógł, a nie to, co te oszusty szuje z rządu. Oczywiście mówię o Huawei'u umęczonym przez rząd amerykański, bo gdyby nie to, gdyby nie ograniczony dostęp do usług Google'a i do innych technologii, na przykład procków z USA, to Huawei moim zdaniem byłby teraz liderem światowego rynku smartfonów, a ten świat wyglądałby tak. Parę dni temu miałem się okazję przez pół godzinki pobawić, co jest niełatwe przy małym dziecku, więc tak się chciałem pochwalić, pobawić Huawei'em Mate'em XT, czyli pierwszym dostępnym komercyjnie, a nie tylko w formie prototypu, smartfonem składanym dwukrotnie, składającym się na trzy części w taką jakby harmonijkę. I kurczę, jestem zachwycony i troszkę mi to wręcz przywróciło taką ekscytację telefonami, czego się w ogóle nie spodziewałem. I ten czas spędzony z Mate'em doprowadził mnie do smutnych refleksji, mianowicie, że rynek urządzeń mobilnych nadal się pięknie, prężnie, innowacyjnie rozwija, tylko akurat nie u nas, a tym największym globalnie graczom, czyli Apple'owi i Samsungowi, brakuje jakiejś takiej presji z zewnątrz, żeby oni czuli spinę, żeby w swoich nowych modelach robili cokolwiek poza takie absolutne minimum. Nawet Xiaomi na globalnym rynku, bo zauważcie, że jak kiedyś były jakieś takie nowe, supermodne trendy, to oni byli pierwsi w kolejce, żeby telefony wykorzystujące te trendy sprzedawać właściwie w tym samym czasie, co konkurencja, ale za połowę ceny. No po prostu Budda smartfoningu. A teraz to co? Teraz to ja dostałem 2 tygodnie temu na maila informację prasową z podniecaniem się, że Xiaomi oficjalnie wchodzi do Polski ze swoim pierwszym składanym smartfonem. W sensie, który mamy rok? O, region Podlasie chwali się pierwszą zabudową ceglaną. 16 października 2024. Dlaczego na moim kanale jest coraz mniej testów smartfonów? No bo stwierdziłem, że będę pokazywał tylko te nawet nie najlepsze, tylko w jakikolwiek sposób unikatowe i ciekawe. No i iPhony, bo to się dobrze sprzedaje. Ale czy na pewno? Mówiłem o braku presji globalnej, ale presja lokalna na Apple'a zdecydowanie jest. Na przykład w chińskim oddziale Huawei'a, w Chinach. Jak usłyszeli, kiedy Apple rozpoczyna sprzedaż iPhone'ów, to przesunęli planowaną oryginalnie na inny dzień sprzedaż premiery Huawei'a Mate'a XT na ten sam dzień, żeby Apple'owi utrzeć nosa. I udało się, Mate XT zebrał w jeden dzień 3 miliony 700 tysięcy zamówień, czyli no bardzo dużo, mimo że kosztuje 2800 dolarów, czyli ponad 11 tysięcy złotych. Oczywiście nie wiemy, ile zeszło iPhone'ów, bo Apple takich danych nigdy nie udostępnia, Ale faktem jest, że po raz pierwszy od kilku lat skalperzy, czyli osoby, które skupują sobie szybko gadżety, żeby później sprzedać je drożej żądnym nowości ludziom, potracili hajs, bo iPhone'ów od nich nikt nie chciał kupować. I bardzo dobrze, walić Januszy. Ciekawe, jak się chińscy Janusze nazywają. W każdym razie walka była zacięta i po jeden, i po drugi smartfon. Ludzie stali w deszczu na zewnątrz w długich kolejkach przez pół nocy. To skalperzy by byli mądrzejsi, jakby sobie nakupowali parasoli i potem sprzedawali. No, tam w Chinach coś się dzieje. A o co tyle krzyku? Co jest takiego niesamowitego w tym Huawei'u? Szczerze, to ja od dawna miałem takie podejście, że smartfony składane w pionie, w poziomie, po skosie, rozwijane, składane jak koszulki Fruit of the Loom, to jest coś, co firmy nam próbują wciskać jako innowację, coś, czym mamy się podniecać na siłę, ale w większości się nie podniecamy, bo wyłączyliśmy telewizję, włączyliśmy myślenie, no i nie jara nas to. Natomiast jak go zobaczyłem na żywo, to już zrozumiałem, o co tyle krzyku. Tak potężne narzędzie może dać mi nieograniczoną władzę, bo mamy niby zwykły smartfon 6,4 cala, więc nawet taki mały, po czym rozwijamy i cyk 8 cali, a potem cyk ponad 10 cali. I to nawet o dziwo ma praktyczne zalety. Na przykład można łatwiej kogoś poderwać, bo z daleka widać, że jesteście bogaci. Poza tym te smartfony składane normalnie, czyli raz, te ich ekrany większe, wewnętrzne, mają bardzo takie kwadraciakowate proporcje i one się fajnie nadają na przykład do czytania albo do pracy na dwóch aplikacjach w smartfonowych proporcjach naraz, ale na przykład do oglądania filmów, no to już nie. Jak chcecie obejrzeć film, to niby ekran wielki, ale połowa pozostaje czarna. Dwa ogromne, długie, czarne pasy. Mało brakowało, żeby mi film zdemonetyzowali. A pomiędzy nimi malutki obraz jak w memie. I korzyść z tego niewielka, chyba że oglądacie jakieś miodowe lata, albo Matki, żony i kochanki, albo inny program sprzed 25 lat, nagrywany jeszcze w 4:3. A tutaj proporcje tego rozłożonego w pełni, czyli dwukrotnie ekranu, mają już znacznie więcej sensu, 16:11. No i ponad 10 cali to nie są przelewki. Sprzedają też do tego specjalną klawiaturę, więc nagle ze smartfona potencjalnie macie prawie że laptopa, przynajmniej do takich gówno korpo zadań i pracy w Excelu, bo wiadomo, że w Excelu to nie jest praca w przeciwieństwie do naprawdę potrzebnej społecznie pracy youtubera. Jest też etui, mimo że trudno mi to sobie było wyobrazić, to jakoś to przekminili, ze stabilną niczym kursy kryptowalut, ale jednak z jakąś tam nóżką, którą można w każdej chwili sobie pod ten telefon podłożyć, żeby stał, więc robi się z tego naprawdę całkiem sensowny zestaw do, no, może nie idealnie komfortowej, ale jakiejś tam w miarę sensownej pracy w terenie. Super wygodnie nie jest, no ale mogłoby być gorzej. Albo do seansów filmowych. Ale ten ekran to nadaje się znacznie bardziej do właśnie filmów niż do pracy, bo do roboty to powinien być w skali szarości, a to jest ładny, jasny OLED 90 Hz z intensywnymi barwami. W ogóle byłem też bardzo pozytywnie zdziwiony tym, jak sprawnie aplikacje dopasowują swój rozmiar i układ do w sumie trzech różnych możliwych na tym smartfonie układów ekranu.
I to nawet aplikacje, które teoretycznie powinny na nim w ogóle nie działać, bo on jest na rynek chiński, a ja to sprawdzałem na przykład na przykładzie YouTube'a, więc wychodzi na to, że soft jest gotowy, tylko to producentom sprzętu się nie chce. Albo nie umią. Wracając, te zagięcia na ekranie to widać bardziej na nagraniu niż na żywo. Na żywo widać, jak jesteście pod takim kątem, pod jakim nie jesteście, jeżeli to jest wasz smartfon, więc może trochę wstyd, bo będzie dla postronnych wyglądał mniej imponująco. I czuć pod palcem, ale tak jak się używa, to nie. I... Halo? A, tak, oczywiście, że jestem zainteresowany zakupem paneli fotowoltaicznych. Mam już co prawda dwa komplety, ale to postawiłem jeden drugim, a trzeci to mogę panu włożyć. Skąd oni mają mój numer? Tutaj właśnie wchodzi sponsor dzisiejszego odcinka, producent paneli Incogni. Istnieje mnóstwo firm, które zbierają wasze dane osobowe, adresy, numery telefonów, hasła, inne wrażliwe informacje i sprzedają je dalej, żebyście wy później mogli odbierać na mailu masę spamu, żeby do was dzwonili z super propozycjami albo żeby oszuści wiedzieli, jak się nazywacie i gdzie mieszkacie i już szli na wasze piętro. A przyznacie, że znajomość takich danych bardzo uwiarygadnia każdy telefon czy wiadomość z banku. A Incogni to usługa, która pisze do firm trzymających wasze dane żądania usunięcia ich. Oni wyszukują was w ich bazach automatycznie, znają też podstawy prawne, więc działają szybko. Ja 10 minut po rejestracji dostałem już pierwszego maila, że moje dane skądś tam zniknęły. A wcześniej się tam pojawiły, bo pewnie niechcący kliknąłem ptaszka przy jakichś zgodach marketingowych, żeby dostać w newsletterze 2% zniżki, albo w wyniku jakiegoś wycieku informacji. Ogólnie w 44 bazach byłem, w połowie już mnie nie ma. Mam listę. Widok szczegółowy, jakiś Comscore. Amerykańska firma zajmuje się pomiarami i analizą mediów, dostarcza dane marketingowe i analizy przedsiębiorstwom. No to moich już nie. Zostawiam Wam link w opisie. Z kodem Michał Pisarski jest 60% zniżki na roczny plan. Wracając, przyznaję również, że jak imponująco produkt by nie wyglądał i jak prestiżowo by się nie prezentował, to upieprzony traci cały swój blask. Może z wyjątkiem aut terenowych i też brudne interesy się robi przyjemniej. A ten wyświetlacz to cóż, bardzo, bardzo, bardzo widać na nim odciski palców, szczególnie jak jest wyłączony, jeżeli go nie przecieracie ściereczką co chwilę, no to wygląda po prostu obrzydliwie. Jakby od tego pocierania wyszedł z niego dżin, to bym go poprosił, żeby sam go jeszcze raz przetarł, żeby brudny nie był. Ale żeby was nie zanudzić, bo to nie jest recenzja i tak nikt z was tego telefonu nie kupi, to chciałem tylko tak szybko podsumować, że tutaj nie ma właściwie żadnych kompromisów względem zwykłych smartfonów. Grubość takiej trzyczęściowej kanapki to 12 mm z hakiem. Sporo, ale mniej więcej tyle, co telefonów składanych raz, a reszta parametrów to iPhone'a daleko w tyle zostawia. W kieszeń bez problemu włazi, 3 aparaty z tyłu, nawet 5,5-krotny zoom ze stabilizacją, 16 GB RAMu, głośniki stereo, ładowanie 66 W, ładowanie indukcyjne. Ok, akumulator niewielka pojemność, Ale jest. Tak, istnienie akumulatora samo w sobie imponuje, bo telefon rozłożony ma grubość 3,5 mm, a na tyle to sobie karki z osiedla łeb golą, te same karki, które by wam ten telefon ukradły. I taką samą grubość miałoby też pudełko, które sprzedawaliby ten telefon w Europie, bo u nas to nie tylko ładowarek, ale niektórzy producenci to już nawet kabelków nie dają. A tutaj, panie, dla pana Chińczyczeczka to kurde, dwie ładowarki w zestawie, dwa kabelki, słuchawki Huawei'a takie lepsze, etui, człowiek się czuje premium, a jeszcze plecki Mate'a skórą pokryte. Spieniony wiatr, coś tam go nie chwalę. No ale też inna sprawa, że człowiek się czuje premium, gdyż wedle różnych profesjonalnych estymacji to w Polsce po dodaniu podatków i w ogóle to ten telefon kosztowałby gdzieś pomiędzy 16 a 17 tysiącami złotych. Ale też jeszcze inna sprawa, że złożony zastępuje fajny, szpanerski, flagowy smartfon. Rozłożony trochę ma idealne proporcje do e-booków i multitaskingu, a ja też lubię na takich pisać. A w pełni rozłożony to już pełnoprawny właściwie tableto-laptop, który zastępuje wszystko. A w tej chwili, jak się domyślacie, jak wychodzę z domu, to muszę mieć ze sobą i telefon, tablet, laptopa, czytnik e-booków, konsolę do gier i bardzo obleśne spodnie typu cargo, żeby to pomieścić po kieszeniach. Więc jestem pewny, że i u nas w Polsce nie zabrakłoby bogatych chętnych na tego typu sprzęt.
To gangsterzy? Biznesmeni.
To urządzenie przywróciło mi jakąś taką podjarkę telefonami i poczucie, że być może coś jeszcze mnie ciekawego czeka. A jak wchodziłem, żeby go zobaczyć, to myślałem, że wychodząc, jak mnie Jarek z Huawei'a zapyta, jak wrażenia, to będę musiał powiedzieć, no bardzo ładny, bardzo. Wiesz co? Zrobię mu zdjęcie i wyślę cioci. I weźmiemy go i powiesimy na lodówce. Naprawdę, naprawdę super. Huawei kiedyś zaskakiwał w taki sposób regularnie, z tym, że wtedy również na naszym kontynencie. I moim zdaniem aż taka nuda na rynku teraz, no to tak jak z Tibią, to wina braku Huawei'a, odkąd jego popularność zaczęła spadać, na świecie jest coraz gorzej. Dajcie znać, jak się Wam podoba to urządzenie, czy tęsknicie za Huawei'em i tęsknicie za jakimiś sprzętowymi innowacjami, a nie tylko AI, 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 którego i tak w wielu modelach, czy wielu, no w iPhone'ach na przykład nie ma w Polsce. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.